Zadam dziś proste pytanie. Jak to się dzieje, że na człowieka, który nie jest faszystą, lewakiem, złodziejem, szefem mafii, intrygantem, kłamcą, pijakiem, sutenerem, kumplem Putina, ślepym i kulawym, leje się od tylu lat taka ilość hejtu? Sypie się tyle kłamstw i manipulacji. Dzieje się to za sprawą obu stron tej wieloletniej wojny politycznej, nie włączając zaangażowanych w tym towarzyszy medialnych. Jaki zatem komfort wieloletni narusza Hołownia, że obie strony nie mogą tego znieść? Ostatnio popis bredni i manipulacji pokazała Eliza Michalik. Przy okazji dostało się też Kosiniakowi Kamyszowi, który musi się już liczyć z tym, że budując alternatywę razem z Hołownią, staje na linii strzału. Mam jednak nadzieję, że i on wytrwa. To, co tak promieniście i z wdziękiem wylała Eliza Michalik, w całości jest nieprawdą i manipulacją, którą zamknęła przebojową tezą, że Hołownia może być agentem PiSu. Jaka teza, taki agent.
A my wszyscy wtedy będziemy machać pociągowi, który odjeżdża. Już na zawsze. Ze środkami z Krajowego Planu Odbudowy, które już dziś powinny budować polskie firmy. My pomachamy z funduszom strukturalnym, wolnemu rynkowi. Z tym wszystkim będziemy mogli się pożegnać. To jest wybór, który czeka nas za piętnaście tygodni. Pamiętajcie proszę o tym, kiedy będziecie go dokonywać. Kiedy będziecie rozmawiać z ludźmi, którzy jeszcze się wahają, a po co trzecia droga? Trzecia droga jest jedyną tamą, jedynym kordonem, który może zatrzymać rząd PiSu i Konfederacji. To są ludzie, którzy kompletnie nie rozumieją czasów, w których żyją, kompletnie nie rozumieją państwa i kompletnie, co najtrudniejsze i najważniejsze, nie rozumieją idei wolności. Wolności obywatelskiej, wolności sumienia i wolności gospodarczej. Oni tego po prostu organicznie nie mają w swoim D N A. Więc trzeba ich zwolnić. Tak jak to się robi ze złym pracownikiem.
Wspólnym wysiłkiem całego kolektywu, no, my i tak dalej, budowali my, no.